Z Joasią Jabłczyńską poznałyśmy się na gali Lwic Biznesu, e, gdzie prezentowaliśmy nasz przedpremierowy model Toyoty C H R, e, którym Joasia absolutnie zachwyciła się.
Toyota C H R to wyjątkowe auto, obok którego nie można przejść obojętnie. Przy moim aucie przede wszystkim ważny jest komfort. Jestem radcą prawnym, aktorką i osobą czynnie uprawiającą sport, przy okazji właścicielką psa, więc ważne też jest dla mnie pojemność mojego auta, aby zmieścił rower, snowboard, narty, mojego psa, często buty na obcasie, gdy muszę wyjść szybko na spotkanie, i strój do wszelkich treningów.
Model C H R ma sportową stylistykę, jest to takie sportowe coupé, połączone trochę z, z takimi masywnymi elementami samochodu terenowego. E, Jak wiemy, Joasia bardzo dużo podróżuje, e, na przeróżne zawody, wozi rower, e, kitesurfing, snowboard, e, i potrzebuje właśnie takiego samochodu. Także to jest, e, samochód, e, idealnie stworzony dla Joasi.
Na co dzień staram się żyć ekologicznie, także bardzo się cieszę, że ta Toyota jest autem hybrydowym. Tak modny, w cudzysłowiu, temat smogu sprawił, że to jest taka nasza mała cegiełka do tego, żeby wszystkim żyło się lepiej, pomimo tego, że to wcale nie spaliny samochodowe są główną przyczyną smogu. Auto dla mnie jest jak drugi dom. Siadam do niego i liczę na chwilę takiego spokoju, odcięcia się od całego świata, więc włączam wtedy swoją ulubioną muzykę i jestem tylko ja i moje auto. Tym bardziej się cieszę z tego, że Toyota C H R jest autem właściwie bezszelestnym. Ja nawet nie wiem, kiedy ten silnik się uruchamia. Dzięki temu jeszcze lepiej słyszę swoją ukochaną muzykę.
Joasia Jabłczyńska wybrała model z napędem hybrydowym ze względu na swoje, e, przekonania, a z kolei my jesteśmy liderem sprzedaży modeli z napędem hybrydowym.